F14.
Ja?
Uwaga, poduszka i bych se tak kręcił.
<laughs> A daleko?
O.
Kurde, dobry. Tosia, jak tu idzie robota?
Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj znowu Opelek Corsa, nasza nieszczęsna 1.7 DI, DTI. Tutaj ściepujemy paseczek klinowy.
Dum, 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 dum. Dobrze ci idzie. Chłopie, ty już tą grzechotą nic więcej nie pokręcisz.
Ale mi się nie chce, chłopie, płaskim.
Weź se płasko.
No i co grzechotką nie dojda, patrz. No to całe tą grzechotką.
No nie całe to wykręcisz. Majster, co ci gada jak o płaskim? Miałeś to robić płaskim, a ciebie co? Grzechotka się zaklinowała. A daleko?
O.
Kurde, dobry.
Tu. Tu to jest wgniecione, patrz.
Ty, rzeczywiście.
No.
Kto to przyszł? Kto to przyszł na warsztat? Co, inspekcja pracy, ja? Tosia, jak tu idzie robota? Dobra, wracam, bo mnie ten Andrzej wołał. Co je, majster?
5 sekund do operatora się skończyło. F14.
Ja?
Uwaga, poduszka i bych se tak kręcił.
<laughs> Dobry, panie majster!
Dobry.
Co tam robicie? Łoje runi, jakie kadry, jak u Spielberga. Mówi takie kadry, majstry, że po prostu, no, nic no pozazdrościć.
Że ja cię nie kręcę.
No i no pozazdrościć.
Osia?
Jeszcze pies nam sam przyszł na kontrolę. Jeruni, kółka nie ma. Tyś to widział?
Ale ty masz farta z tym nagrywaniem.
Ja wiem. Panie, to się nazywa zmysł operatorski.
Co? Co? Jajco.
Jeruni. Czemuś ta rolka wyciepł? I jak tam paseczek?
Pasek jeszcze by z 30 koła oblecił. Widzisz, tu obciera. Tu jest obtarty.
To widać. Czekaj, czekaj, odsuń palec.
No, do sznurka. Obejrza kółeczka.
No.
A jak nie, wciepia nas od pasek. Obleci 1000 km. Jak się przetrze całe rondo, to wtedy się wymieni paseczek i kółka.
O kur... IQ 300. To jest big brain time. <laughs> Big brain.
Napędowe jak chodzi mi się. Ale ten alternator jest non stop gorki.
Weź nim, ale...
On nie chłodnie.
Pokaż.
On nie chłodnie, on jest non stop taki.
Kurde, ty! To na tym, na bank!
Ale te też jest luźne, patrz.
Słyszysz?
No jest luźne.
Alternator jest po prostu ciepły, no ale to jest normalne od prądu. A kółko jest wrawe. Ale słuchaj. On się tak może klinować fest.
Nie powinien. On się powinien lekko kręcić.
One się klinuje w jednym miejscu. Coś poszło. Tak więc już jak się dowiedział, co boli naszego Opelka. Niestety przez przeciągnięto wymiana oleju, zatarła się waku pompa, która jest za alternatorem. Ta pompa jest napędzana na tej samej osi co alternator. Tak więc właśnie wymontowałem rolka napinająco. Tutaj widzimy, czemu jest do wymiany. Otóż tak. Jak robimy takie ruchy, to ona przeskakuje, jest luz. Tego luzu nie może być, a posłuchajcie. Tutaj idzie lekko i ten alternator, ta oś w pewnym momencie to opór. O, teraz. Słyszycie jak tylko? To właśnie ta pompa, zatarły się tam łopatki. Dlatego samochód nie miał ładowania, bo był opór w pewnym momencie jak obracamy. Zardzewiała śruba potraktujemy sobie elegancko Brunoxem. Mam nadzieję, że wystarczy. To jest bodajże 14. O. 3. Tak więc alternator jest już zdjęty. W sensie takim odkręcony, odpięty. No teraz nie mam tutaj śrubki, żeby odkręcić te szlauchy z klimy. Jak odkręca te szlauchy z klimy, to tu jest elastyczny wąż jeden. Myślę, żeby to nagna do góry i w końcu.